Po trzydziestu jeden latach obecności na warszawskiej giełdzie spółka Rafako oficjalnie zniknie z rynku. dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku akcje będą wycofane z obrotu na G P W, co jest bezpośrednią konsekwencją ogłoszenia upadłości. To o tyle zabawne, że jeszcze kilka miesięcy temu Donald Tusk zapowiadał ratowanie Rafako.
Nie ma żadnego wytłumaczenia. Rafako, podobnie jak byłoby z innymi firmami w tej sytuacji, trzeba ratować.
No cóż, nie wspomniał w końcu o ratowaniu inwestorów Rafako, prawda? Sądowe postanowienie w tej sprawie uprawomocniło się już w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Tym samym z giełdowej historii znika jedna z najbardziej rozpoznawalnych firm związanych z polskim przemysłem energetycznym, czyli Raciborskie Fabryki Kotłów, bo takie jest dokładnie rozwinięcie skrótu Rafako. To był przez lata jeden z największych w Europie producentów kotłów energetycznych. Spółka zadebiutowała na G P W jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku i swoje najlepsze lata miała w okresie boomu inwestycyjnego w polskiej energetyce, kiedy to realizowała duże kontrakty dla elektrowni i elektrociepłowni. Jednak od kilku lat walczyli z coraz większymi problemami finansowymi i kontraktowymi, które to kulminowały się między innymi w sporze z Tauronem o blok w Jaworznie. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku firma odnotowała niemal sześćset milionów złotych straty operacyjnej, ponad dwukrotnie więcej niż w dwa tysiące dwudziestym trzecim. No przy takich liczbach utrzymanie płynności finansowej stało się praktycznie niemożliwe, co doprowadziło do niewypłacalności i wniosku o upadłość. Dokładnie w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku premier Tusk zapowiedział działania państwowe mające na celu częściowe uratowanie majątku Rafako. Wtedy też kurs Rafako wystrzelił. Chodziło tu głównie o uruchomienie w jego zakładach produkcji związanej z branżą zbrojeniową. W tym celu Agencja Rozwoju Przemysłu we współpracy z Polimexem Mostostal i Towarzystwem Finansowym Silesia utworzyło spółkę celową R F K, która to przejmie kluczowe aktywa Rafako. Inwestorzy mocno się wtedy podekscytowali, Rafako leciało w górę, no ale obecnie, jeśli chodzi o notowania, to są nic nie warte. Dla spółki to definitywny koniec historii na rynku publicznym. W ciągu ostatnich lat kurs Rafako spadał systematycznie, odzwierciedlając narastające problemy, a ostateczna decyzja o wycofaniu akcji kończy tę historię formalnie. Wszystkie niezrealizowane zlecenia maklerskie wygasną dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, a Rafako pozostanie wyłącznie elementem przemysłowego krajobrazu Raciborza, a nie warszawskiego parkietu. Jeśli masz te akcje i zastanawiasz się, co z nimi zrobić, to jeśli się ich nie pozbędziesz przed końcem ich notowań, to dalej będziesz tym akcjonariuszem. Będziesz mógł sobie je sprzedać kiedyś u notariusza.